Witamy po raz kolejny w tym jednym dniu dwie przypowieści. Praktycznie one są podobne do siebie, będziemy w jednym nurcie szli. To są bardzo fajne przypowieści właśnie skierowane do um, ludzi, którzy um, muszą wiedzieć, jaki Bóg jest, nie? I um, jak podchodzi do, do no, bezbożnych dzieci, tak? E, że On patrzy okiem takim bardzo wyrozumiałym, cierpliwym i łaskawym. Właśnie te przypowieści o tym mówią. I zajmiemy się dzisiaj przypowieścią o, o winnicy i zajrzymy do Mateusza dwudziestego rozdziału i on jest od pierwszego. Królestwo niebieskie bowiem podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy. I umówił się z robotnikami na grosz za dzień i posłał ich do winnicy. A wyszedłszy około godziny trzeciej, zobaczył innych, którzy stali bezczynnie na rynku. I powiedział do nich: idźcie i wy do winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. I poszli. Około godziny szóstej i dziewiątej wyszedł znowu i zrobił tak samo. Potem wyszedł koło godziny jedenastej i znalazł innych, którzy stali bez zajęcia, i zapytał ich: dlaczego tu bezczynnie stoicie cały dzień? Odpowiedzieli mu: bo nikt nas nie najął. I powiedział im: idźcie i wy do winnicy, a co będzie słuszne, otrzymacie. A gdy nastał wieczór, pan winnicy powiedział do swego zarządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, zaczynając od ostatnich aż do pierwszych. Kiedy przyszli ci, którzy byli najęci, około godziny jedenastej, każdy z nich otrzymał po groszu. Gdy przyszli pierwsi, sądzili, że dostaną najwięcej, ale również każdy z nich otrzymał po groszu. A otrzymawszy, szemrali przeciwko gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i upał. A on odpowiedział jednemu z nich: przyjacielu, nie zrobię ci krzywdy. Czyż nie umówiłeś się ze mną na grosz? Weź, co jest twoje, i odejdź. Chcę bowiem temu ostatniemu dać tyle, co tobie. Czyż z tym, co moje, nie wolno mi robić, co chcę? Czy twoje oko jest złe, dlatego że ja jestem dobry? Tak to ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Wielu bowiem jest wezwanych, ale mało wybranych. Tak to ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. To też jest takie znane powiedzenie, a to jest właśnie z Biblii. To jest z Ewangelii, e, która jest zawarta właśnie w przypowieści o tym, że Bóg równorako nagradza swoje dzieci, e, obojętnie kiedy znajdziemy drogę do Niego. Oczywiście najlepiej jak najwcześniej pojednać się z Bogiem, Dojść do tej prawdy, do, do poznania tej prawdy, ale tak naprawdę Bóg jest taki, że nawet tak jak ten łotr na krzyżu nawrócił się, tak, na samym końcu, wyznał swoim sercem swój grzech, tak, i, i, i Bóg mu wybaczył. Tak samo właśnie jest z każdym z nas. Nie ma jakby takiego, nie wiem, limitu czasu, gdzie jest jakby ta łaska zamykana. Bóg przyjmuje w każdym momencie i daje taką samą nagrodę. Tu chodzi o, o życie wieczne, tak? Więc płynie z tego lekcja też o Bogu bardzo miłosiernym. Taki, który um, ocenia, ocenia i zarządza nie tak jak ludzie. Ludzie nie potrafią um, być określeni taką miłością e, i łaskawością, bo ludzie zazwyczaj jak postępują? No właśnie jak ci, którzy w tej winnicy byli zatrudnieni wcześniej i oczekiwali większej zapłaty niż ci, którzy krócej pracowali. No właśnie z nich ten znów syndrom taki zazdrośniczy wyszedł i szemrali przeciwko tym, którzy dostali tyle samo. A powinni się cieszyć. My wszyscy powinniśmy się cieszyć, obojętnie jak długo jesteśmy w wierze, kiedy ktoś nowy przychodzi i pokutuje. Ktoś wychodzi z grzesznego życia, bierze Biblię i ją czyta i rozpoczyna swoją podróż. Ta podróż, ta podróż jest często długa, ale najważniejsze jest zasiać ziarno i zobaczyć efekty. My często em, ludziom, którzy głosimy, zawsze lubimy, kiedy wraca do nas taka informacja zwrotna, że ktoś pyta, zadaje pytania, albo że ktoś zaczął czytać Biblię, zaczął coś, coś go tam ciekawić, tak? To tak samo jak w listach pisał Paweł, kiedy dostawał zwrotną informację ze zborów, że tam przyjęło się Ewangelia, że tam jest budowana miłość i Ewangelia rośnie. Jak on się cieszy, to była jedyna zapłata dla Pawła, której oczekiwał, kiedy inni mogli e, zbliżać się do Królestwa Bożego. I taki zamysł powinien nam towarzyszyć w całej naszej posłudze, od kiedy człowiek jest wszczepiony w ciało Chrystusa. Jeżeli jest inaczej, być może coś należy zmienić. Nie możemy mieć tego syndromu, syndromu Jonasza, tylko musimy mieć syndrom miłosiernego Ojca z tej, z tej przypowieści o marnotrawnym synie. Musimy mieć Boże oczy i cieszyć się, nawet jeżeli ktoś ma inne poglądy, jakieś, jeśli chodzi o dogmatyczne, tak? To w swoim sercu zadaj sobie pytanie, czy mimo to chciałbyś, żebyście się znaleźli w Królestwie Bożym po tym wszystkim? Czy raczej sobie myślisz, a na pewno nie będziesz w Królestwie Bożym, bo tutaj troszeczkę źle myślisz, uważasz. Badajmy swoje serca, zadawajmy sobie pytania, em, sprawdzajmy, gdzie my jesteśmy w wierze, czy jesteśmy w woli Bożej, czy patrzymy się oczami Bożymi na, na świat, bo te miłosierdzie e, musi towarzyszyć nam w posłudze i to musi być e, obecne cały czas. Jeżeli tego nie ma, ja sobie nie potrafię wyobrazić Zastanawiam się wtedy, co poszło nie tak na tej drodze wiary, że jeden drugiemu niebo odbiera przez różne, z różnych powodów, nie? Wszystkie te przypowieści uczą nas cierpliwości, miłosierdzia i łaskawości i nieosądzania w kontekście zbawienia, bo niektórzy, ci co byli ostatni, będą pierwszymi. Tak naprawdę to musi nas doprowadzić do pokory.
Wiecie, <clears throat> jest takie, nie wiem, czy powiedzenie, czy przysłowie, żeby nie mierzyć swojej świętości grzechami innych. I odnośnie tej, tej przypowieści ja zawsze mówię, jeżeli ktoś, kto czyta Słowo Boże z chęcią poznania Boga, z chęcią poznania tego, co On sam chciałby, żebyśmy robili i jakie byśmy, jakie powinniśmy mieć serce, to ta przypowieść, no powiedzmy, po przeczytaniu Ewangelii powinna nas wielu rzeczy nauczyć pięknych, bo ja widzę tu taką sytuację. Są ludzie, którzy właśnie pracują długo, tak jak tamci, dwanaście godzin, bo tam jeżeli chodzi o, o tą historię, no to tam godziny się liczyło od e, kiedyś słońce wstało i wtedy się liczyło pierwsza godzina, druga. To nie tak jak u nas, że e, przed dwunastą, przed północą jeszcze wezwał do pracy, do winnicy, nie. Przed końcem dnia. I tamci pracownicy mówili w pocie, żeśmy pracowali, a ci tylko godzinę, a my tyle. I teraz w normalnym tutaj świecie ktoś by powiedział, to jest niesprawiedliwe. My powinniśmy dostać więcej. Mimo że na samym początku umowa była na denara, więc ten gospodarz nie skłamał, nie był oszustą, dał tyle, ile się umówił. Wyobraźcie sobie, że ten denar to jest królestwo, bo życie w Królestwie Bożym, yy, życie wieczne z Bogiem, z Chrystusem yy, w przepięknych warunkach. Wieczne. Wiecie, co to jest wieczność? Nie ma czasu. I teraz tak, wyobraźcie sobie, że, że ktoś wybiera drogę, idzie śladami Chrystusa, głosi Ewangelię, naraża się na odrzucenie rodziny, naraża się na odrzucenie znajomych, jakieś prześladowania, szyderstwa. W naszym kraju to jeszcze nie ma takich mocnych prześladowań, ale w innych nawet niebezpieczne są sytuacje, że nawet i ludzie tracą zdrowie, życie i znają kogoś, kto żyje sobie tutaj, czerpiąc z tych różnych uciech, z pieniążków, grzesznie i mówi temu człowiekowi cały czas o Ewangelii, bo mu zależy. I on żyjąc w dostatku, w komforcie, W uznaniu. Dosłownie przed samą końcówką nawraca się, a ta osoba, która jest po prostu styrana pracą dla Pana, ona w sercu się cieszy, tak raduje i to jest wielkość. To jest wielkość Ewangelii, kiedy sobie zdasz sprawę, że ten skarb, ten prezent, dar, który chce dać Bóg, jest tak ogromny, że ta twoja praca, prześladowania nawet, szyderstwa, prześmie- prześmiewanie innych osób, kłopoty albo z, nawet wyrzeczenie się różnych przyjemności, bo, bo dla celów ewangelizacji cały czas poświęcasz, sprawi, że będziesz się radował, że ten grzesznik, mimo że miał powiedzmy lżej przez większość czasu, to on się nawrócił. I to jest ta głębia tego. W normalnym życiu było nie. Ja, Panie, czterdzieści lat ewangelizowałem, byłem prześladowany. Teraz apostoł Paweł, miałem złamane kończyny, kamienowali mnie. No, teraz Jezusie Chrystusie, Panie mój, nagrodę chcę większą mieć. Oni trochę mniej robili, ja chcę być wyższy. Ty tak zrobił Paweł? Nie. On chciał zostać, on chciał jeszcze cierpieć dla innych, żeby choć jedną osobę jeszcze uratować, żeby ta jedna osoba, żeby też dosięgnęła tego daru. On nie myślał o nagrodzie, że mu się należy. Na początku apostołowie tak spierali się i mówili do Chrystusa, no kto będzie, znaczy mat, matka chyba e, tych dwóch e, uczniów się wstawiła, żeby byli po prawicy, po lewicy w Królestwie Niebieskim obok Chrystusa, tak? Chcieli rządzić, chcieli być wyżsi. Dlatego tu jest taki morał, że kto się poniża, będzie wywyższony, bo prawdziwy naśladowca Chrystusa, on nie myśli o nagrodzie, że będzie tam królował, bo, bo nagrodą jest królowanie, tylko sobie myśli, Panie, ja tylko, ja, ja nawet nie myślę, ja się do tego nie nadaję, ja chcę tylko, żeby jeszcze więcej ludzi przyszło do Ciebie. Ja chcę ich uratować. Takie powinno być założenie, a nie my będziemy kiedyś rządzić nad, nad różnymi osobami. Jeżeli, bo są tacy ludzie wierzący, co mają takie nastawienie. Oni chcą, oni idą do Boga, żeby później rządzić po nagrodę. To jest zły, to jest ten przykład, ta przypowieść pokazuje, że właśnie no nie powinno tak być. I jeszcze wam tu przeczytam też e, piękny fragment z tego samego rozdziału, co Dawid czytał, Ewangelii Mateusza. E, nie, ty, ty Łukasza czytałeś, tak?
Mhm.
Mateusza albo Łukasza.
Yy, dobra, ja z Ewangelii Mateusza, dwudziesty pierwszy rozdział, opowiedzmy, że dwudziesty szósty werset, ale tak w połowie.
No, no. Mhm.
On również im odpowiedział. Cały czas Jezus odpowiada faryzeuszom, więc i ja wam nie powiem. Tam chodziło o pytanie pewne, które zadał i nie, nie, nie potrafili odpowiedzieć. Eee, I później powiedział takie coś, słuchajcie, coś, coś pięknego. Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź dzisiaj i pracuj w winnicy. Ten odpowiedział: idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed, przed wami do Królestwa Niebieskiego. Tutaj ta była analogia do faryzeuszy, tak, że oni dostali te kapłaństwo, kapłaństwo od Boga. Powiedzieli, że, że będą tutaj dzierżyć i reprezentować Boga, bo, bo mieli być świętym ludem. Nie podołali, ale byli inni, którzy tak naprawdę nie mieli się za nikogo wielkiego. Właśnie ci celnicy, grzesznicy, nierządnice, a tak naprawdę oni, pokutując i zmieniając swoje życie, tak naprawdę wypełnili wolę Ojca. I teraz jak to się ma do naszych czasów? Słuchajcie, my z Dawidem wierzyliśmy w Boga, ale wie, wie, wiecie, co było? Dlaczego na przykład nie robimy tego czy tamtego? Mówiliśmy, jesteśmy słabymi grzesznikami, nie? Bóg nas pokara. Nie zrobimy tego, bo no jesteśmy słabi. Nie jesteśmy ten godni tego i, i ten. A nagle się okazuje, że to robimy. Czyli słowa, deklaracje nic nie znaczą, jeżeli czegoś nie wykonamy. A zawsze finał będzie decydujący, czyli to, jak skończysz. Nieważne to, co mówię, że ja nie jestem wierzący, a nagle się okaże, że ty, ty, który mówisz, że jesteś niewierzący, to zawsze wątpiłeś w siebie i w tym momencie się uniżyłeś, tak? Nagle Bóg cię wywyższy i ty naprawdę będziesz robił takie rzeczy, o których ci się nie śniło, dla Boga. Także tego też wam życzymy, żebyście się nie bali tego, bo dotyk Boży sięga ludzi naprawdę z takich środowisk, że no, takie osoby się dziwią samemu sobie. My się sami też dziwimy, co, co my tutaj robimy. My odpalamy tu komputer i mówimy do kamery, co, co nigdy tego nie robiliśmy i, i mamy po prostu tak silną chęć przekazywania tego, bo wiemy, co jest na szali, a my nigdy mówcami nie byliśmy, nie interesowaliśmy się tym. Zobaczcie, jakie rzeczy Bóg robi piękne. I jeszcze to robimy, bo wiemy, że to jest największa, największe zadanie, które ratuje rzeczywiście ludzi. I to jest, to jest coś pięknego ee, i dlatego nie należy się bać wiary w Boga, że coś czegoś nie podołacie, że, że nie dacie rady. Pewnie, że nie podołacie, my też nie podołamy, ale z Bogiem wszystko jest możliwe.
Kiedy ja się nawróciłem, pamiętam, to było właśnie jakiś czas temu, oczywiście to, był, to było wszystko podzielone na etapy, to towarzyszyło mi uczucie oczywiście potężnej radości, pokoju, miłości. Czułem, że Bóg odpowiedział na moje wołanie, ale od razu z automatu e, miałem poczucie tych moich przyjaciół, znajomych, ludzi, którzy nie mają Boga i nie idą w kierunku Boga. I to były dwie siły, które e, do dzisiaj w sumie we mnie żyją. Pokój Boży, który płynie z posiadania Boga, tak, wtrwania w przymierzu, ale również smutek i żal, dlatego że moi znajomi nie, nie idą w, te, w tym kierunku. To tak samo jak no, ty byś był zdrowy, tak? No ale twój przyjaciel miałby raka, tak? Śmiertelną chorobę. Byłbyś szczęśliwy? No tak, no ty jesteś zdrowy, jesteś szczęśliwy, ale jesteś nieszczęśliwy z powodu tragedii twojego przyjaciela. I tak samo jest z wiarą, tak samo jest z tym darem, który daje Bóg, jeśli chodzi o zbawienie. Cieszmy się nim, ale niech to się przekuje w żarliwość dążenia do ludzi, aby dzielić się tym samym darem, który jest wspaniały, który płynie od Boga, aby się nim dzielić. Kiedyś miałem też taką sytuację, rozmawiałem z pewnym takim e, chłopakiem w wierze i my żeśmy trochę zareagowali na tę, na, na wiarę, tak, na posiadanie Boga trochę inaczej. On się jakby cieszył oczywiście z, z, ze zbawienia, no ale jeśli chodzi o innych, miał takie, że no będą nam służyć. Po prostu to jest ich wola i będą nam służyć. Ja miałem w tamtym momencie myślenie, jak ich tutaj przygarnąć do Boga, a nie myśleć teraz, jak oni będą nam służyć, jak oni tam będą potępieni. I nie wiem, czy można znać tego samego Boga i mieć tak dwa różne podejścia do, do tych spraw. Bo kiedy człowiek daje, kiedy Bóg daje człowiekowi lampę, daje światłość, to tak naprawdę się wyostrza też wzrok na tą ciemność, która staje się jeszcze ciemniejsza. I bardzo chce się iść w te, w te zakamarki najciemniejsze z tą lampą, żeby troszeczkę tego światła tam zanieść. Tak to powinno działać, taki mechanizm powinien się uruchomić, tak samo jak ze studnią na pustyni, którą ty znajdujesz. Kiedy ty ją znajdziesz, co robisz? Szukasz ludzi, którzy zapewne potrzebują tej wody, ale nie mogą jej znaleźć. Wybierasz się na, w podróże coraz to dalsze, aby tych ludzi przytargać do tej studni, aby też mogli żyć i czerpać e, z niej życie. I ta e, myśl, te przeświadczenie powinno nam cały czas towarzyszyć e, w tej posłudze naszej skromnej. E, I myślę, że to jest najodpowiedniejsza postawa do tego, aby rodziła owoce.
A można sobie ułatwić dojście do takiej postawy, wiecie czym? Pozbawić się pewności siebie, jeżeli chodzi o nasz finał. Bo Chrystus powiedział, że kto wytrwa do końca, będzie zbawiony, więc my powinniśmy, tak jak Paweł, biec w biegu, ale nie, nie sądzić, że już to osiągnęliśmy, bo jeżeli ktoś tak myśli, że już to osiągnął, to patrzy na ludzi z góry, spoczywa na, na laurach, e, ma siebie za lepszego od tych, którzy nie wierzą. A słowa Chrystusa, że celnicy wchodzą przed wami do królestwa, nierządnice, to powinny też każdemu powiedzieć tak. Nie myśl o sobie, że nie wiadomo jak jesteś pobożny, bo nagle się okaże, że ty w swoich myślach, będąc pierwszy, będziesz ostatni, a ci grzesznicy się nawrócą. Więc cały czas uniżona po- postawa, czujne serce, pokorne i nie, że już jestem jedną e, nogą w ogródku, jak to e, pewien wierszyk mówił.
No bo to, to jest osądzanie tak naprawdę, nie?
Biegniemy. Tak.
Pewność zbawienia to jest osąd. My wiemy, że to jest złe, jeśli, jeśli chodzi o osąd w, w kierunku tak potępienia, tak?
Tak.
Nie możemy tego robić, bo my nie wiemy, czy ten nie zawróci, tak? To samo jest o zbawieniu.
Tak.
Przecież ja jestem zbawiony, to jest osąd. Ja jeszcze z, z finałem korzystnym, tak? No jeżeli tu jest ym, osąd i ty wiesz, że to jest niedobre, to dlaczego tu osądzasz siebie, że jesteś zbawiony?
No tak. No właśnie. Można by było długo rozmawiać, ale no właśnie są, po to są te przypowieści. Chrystus to tak pięknie sformułował, żeby czytelnik, który to czyta dwa tysiące lat później od spisania, niecałe, też mógł zrozumieć to, tą głębię właśnie. Jak im więcej rozumie, to tym więcej czerpie tych skarbów z tej, z tej studni wody żywej. Także dziękujemy za kolejny odcinek. Pozdrawiamy Was. Chwała Najwyższemu Bogu J H W H i chwała Jego Synowi, Jahshua Mesjaszowi.
Do następnego, pozdrawiamy.